Dzień dobry, witam w niedzielę wszystkich pracusiów. Dzisiejszy, w dzisiejszym dniu zaprezentuję możliwość wprowadzania automatycznego do systemu Optima rabatów polegających na ustaleniu stałej ceny na produkt dla danego kontrahenta. Do tej pory należało dokonywać takiej czynności, wchodząc kolejno ogólne rabaty, przechodząc na zakładkę stała cena, wybierając kontrahenta i po kolei dodając towary, dla których ten kontrahent ma mieć inne ceny. Dla przykładu dla kontrahenta nieokreślonego wprowadzę kilka produktów. Jeden produkt od ceny netto dziesięć złotych, drugi produkt od ceny brutto dziesięć złotych, trzeci produkt od, także od ceny netto, jednak wyrażę to cenę, tą cenę w walucie euro, czyli przypisując takie stałe ceny dla kontrahenta nieokreślonego powoduje, że będą one podpowiadane na dokumentach w sposób tak ustalony przeze mnie, jak to tutaj widać. <clears throat> Jeżeli spróbowałbym teraz dla kontrahenta nieokreślonego stworzyć dokument, będzie to dokument rezerwacji, to wprowadzając grabie do liści, program powinien podpowiedzieć mi cenę dziesięć złotych. Gdybym dokument wprowadzał od kwot brutto i wybrałbym grabie ogrodnicze, to także by mi podpowiedział cenę dziesięć złotych, ponieważ tak to ustaliliśmy na stałych cenach klienta. Proszę, wrócę jeszcze do tej zakładki rabaty. Proszę tutaj spojrzeć, mamy kontrahenta nieokreślonego, grabie do liści dziesięć złotych netto, czyli dwanaście trzydzieści brutto, grabie ogrodnicze dziesięć złotych brutto, czyli około tam osiem złotych netto oraz iglaki cyprysy w cenie dziesięć euro, co po kursie średnim przemnażając pokazuje nam taką cenę. Gdyby oczywiście dokument był wystawiany w euro, to program powinien podpowiadać nam cenę po prostu dziesięć euro. <clears throat> Oczywiście taki sposób wprowadzania, wprowadzania stałych cen jest prosty, nie jest skomplikowany, jednak może być bardzo pracochłonny. Dla przykładu, gdybyśmy chcieli wprowadzić teraz stałe ceny dla kontrahenta A D M, no i ten kontrahent nie ma, jak widać, żadnych w tej chwili cen. Chcemy wprowadzić dla niego stałe ceny na dziesięć produktów. No to skrypt, który napisałem, który przygotowałem, będzie w tej chwili opierał się o to, że po pierwsze dokument powinniśmy nazwać ofertą, dwa, wybrać powinniśmy kontrahenta, to nie jest admin, oczywiście to przyzwyczajenie, A D M.
Nie ma znaczenia data, ma znaczenie oczywiście, czy dokument jest od netto, czy od brutto, czyli czy my ustalamy cenę od netto, czy ustalamy je od brutto. Możemy także ustalić, czy są one w złotówkach, czy są one w odpowiedniej walucie. System to wszystko zapisze. Dodajemy towary po kolei do dokumentu R O i ustalamy na nie ceny. Ja ustalę je tak troszeczkę z głowy, nie będę, nie będę tutaj cudował. Wszystkie ustawimy na pięć złotych. To da nam ładny efekt, taki prosty efekt w bazie danych, nie będziemy musieli się tutaj jakoś specjalnie zastanawiać. Jak widać, już sam, samo, samo to wprowadzanie jednak mimo wszystko chwilę trwa. O, już się gdzieś mi tutaj zawieruszył, dobrze. Jeszcze tylko poło-, druga połowa mi została. O, proszę bardzo, jak to. Jednak nie jestem wprawiony w wystawianiu dokumentów. Ok. Jak widać, ustaliliśmy dla wszystkich towarów cenę pięć złotych. Teraz specjalną funkcją, którą umieściłem pod kołami zębatymi, mamy tutaj, mamy tutaj kolejną ważną rzecz, dokument musi być zatwierdzony. Uruchamiamy ją poprzez kliknięcie po prostu w koła zębate. W tym momencie system dodaje te wszystkie towary dla tego kontrahenta jako stałą cenę. Komunikat o tym, że procedura została wykonana, mamy. Teraz na chwilę zmienimy kontrahenta z powrotem na nieokreślonego i wrócimy do A D M. A, przepraszam. Żeby się nam to pojawiło, muszę po prostu otworzyć jeszcze raz ogólne rabaty. Zakładka stała cena, A D M. Jak widać już dla tych wszystkich towarów mam stałą cenę po pięć złotych. Kolejna ważna rzecz jest taka, że mogę teraz dla, na podstawie tej oferty, sprawdźmy, czy firma Alcomp też ma jakieś stałe ceny. Nie ma, a my chcemy firmie Alcomp dać dokładnie takie same ceny, czyli kopiujemy formularz oferty dla A D M-u, zmieniamy tutaj kontrahenta na Alcomp. System się pyta, czy zaktualizować warunki handlowe. My nie chcemy ich aktualizować, bo my chcemy, żeby firma Alcomp miała dokładnie te same warunki, czyli żeby miała wszystko po pięć złotych. Zatwierdzamy ofertę dla firmy Alcomp, klikamy funkcje serwerowe. W tym momencie skrypt pokazuje nam koniec wykonanej pracy. Możemy sprawdzić, czy firma Alcomp ma już nowe ceny ustalone. Zakładka stała cena Alcomp, jak widać, ustalone stałe ceny. Co ważne, jeżeli mamy tutaj kontrahenta nieokreślony, mamy dla niego ustalone trzy ceny. Jeżeli my stworzymy nową ofertę, nowy dokument oferty dla kontrahenta nieokreślonego i na tym dokumencie oferty dodamy na przykład trzy nowe produkty, to one oczywiście się nam pojawią tutaj, pojawią się nam tutaj na zakładce lista rabatów. Ja dodam tutaj po dziesięć złotych, tu będzie wszystko ładnie widać tak samo jak było po dziesięć złotych. Ale uwaga teraz, co ważne, jeżeli jeden z tych już istniejących na liście rabatów produktów zostanie dodany dodatkowo i ustalona mu nowa cena, to system zaktualizuje tą cenę także w rabatach, czyli zatwierdzając teraz dokument i klikając funkcje dodatkowe, powinna się uruchomić, powinna się, powinien się uruchomić skrypt. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mam rabaty, gdzie grabie do liści są po dziesięć złotych. Otworzę drugi raz rabaty dla kontrahenta nieokreślonego i już mam grabie do liści po jeden złoty oraz dopisane trzy nowe produkty, czyli ostatnio uruchomiona oferta z funkcją dodatkową powoduje także aktualizację cen. Warto na to zwracać uwagę. Ja dodatkowo jako formę zabezpieczenia wprowadziłem na bazie danych także informację o tym, z jakiego dokumentu oferty pochodzi dana cena, czyli w przypadku, kiedy potrzeba by było przeprowadzenia śledztwa, kto dodał, kto kliknął, to jesteśmy w stanie mniej więcej, troszeczkę przynajmniej dojść, z której oferty. Tutaj widzimy numer dziewiąty. Jeżeli wrócimy do dokumentu, to na numerze dziewiątym, znajdźmy numer dziewiąty, widzimy to oczywiście kontrahent się nam zgadza, widzimy ceny się nam zgadzają, sprawdzamy, kto jest odpowiedzialny za to wprowadzenie, no i już widzimy tutaj mniej więcej, przynajmniej widzimy tutaj winnego. No i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę.